gnieszka osiecka nie żałuje że nie dałaś mi mamo zielonookich snów nie żałuje że nie znałam klejnotów ni koronkowych słów nie żałuję że nie mówiłaś mi jak szczęście kraść spod lady i nie uczyłaś mnie życiowej maskarady. Pieszczoty szarej tych umęczonych dni nie żal mi, nie żal mi. Nie, nie żałuję, przeciwnie, bardzo Ci dziękuję, kochana, żeś mi odejść pozwoliła, po to bym żyła tak, jak żyłam. Że nie dałeś mi szczęścia, pierścionka ani psa, nie żałuję. Że nie dzwonisz po nocach, kochanie, tak to ja, nie żałuję. Że nie załatwisz mi posady sekretarki, że nie noszę Twojej szarej marynarki, że nie patrzysz na mnie jak teatralny widz. To nic. To nic. Nie. Nie żałuję. Przeciwnie. Bardzo ci dziękuję, kochanie, za to, że jesteś królem Karo, że jesteś zbrodnią Moł i karą. Że w tym kraju przeżyłam tych parę trudnych lat. Nie żałuję. Że na koniec się dowiem od tak się toczy świat. Nie żałuję że nie załatwią mi urlopu od pogardy, że nie zwrócą mi uśmiechu jak kokardy. Pieszczoty szarej tych udręczonych dni, nie żal mi, nie żal mi. Nie, nie żałuję, przeciwnie, bardzo ci dziękuję, mój kraju. Za jakiś czwartek, jakiś piątek, jakiś wtorek i za nadziei cały worek. Nie, nie żałuję. Przeciwnie. Bardzo Ci dziękuję. Za to, że jesteś moim krajem. Że jesteś piekłem mym i rajem. Nie żałuję, nie żałuję, nie żałuję.